Dzisiaj będzie o źródle szczęścia, które masz pod ręką. Zapraszam. Duchu Święty, działaj w naszych sercach dzisiaj. Duchu Święty, dzisiaj słowo, z którym przychodzisz, złóż głęboko w naszych umysłach, złóż je głęboko w naszym życiu, aby przemieniło nas, aby przemieniało nas każdego dnia, abyśmy wzrastali w poznaniu Boga, abyśmy wzrastali w pokoju, w radości, w szczęściu. Amen. Dzisiaj będzie krótko, konkretnie i treściwie, bo jedno zdanie tylko. Jedno zdanie z Ewangelii według świętego Łukasza, pierwszy rozdział, czterdziesty piąty werset. I to jest zdanie, które Elżbieta, bo jak pamiętacie, ci, którzy jesteście tutaj um, od jakiegoś czasu, a ci, którzy nie, to wyjaśniam właśnie. Jesteśmy w historii, która dzieje się na początku Ewangelii, opisanej przez Łukasza. W Ewangelii, w której mm, Maryja przyszła z wizytą i pomóc swojej krewnej Elżbiecie, która nosi już w swoim łonie, nosi Jana Chrzciciela. I sobie rozmawiają dwie panie. I Elżbieta w pewnej chwili wypowiada w stronę Maryi takie oto zdanie. No, zasłoniłem sobie mikrofonem to zdanie. Szczęśliwa ta, która uwierzyła, że spełnione zostanie, co jej od Pana zostało powiedziane. To jest zdanie zapisane w, ten, w, tej, w tym tłumaczeniu, tłumaczenie zapisane w ten sposób w Biblii pierwszego Kościoła. Jeżeli używasz Biblii Tysiąclecia lub jakiegoś innego tłumaczenia, troszeczkę inaczej to zdanie będzie oddane, ale dokładnie o to samo chodzi. Szczęśliwa, szczęśliwy ten, szczęśliwa jesteś, która uwierzyłaś, że spełnią ci się słowa wypowiedziane przez Pana. I to jest zdanie, które jest tak samo prawdziwe dla Maryi, dla Elżbiety i dla ciebie. No i również dla mnie. Bo szczęśliwy jest ten, kto uwierzył, że spełnią mu się słowa wypowiedziane przez Pana. Możesz zapytać, no chwileczkę, ale ja nie mam żadnych słów, które wypowiedział Pan do mnie. Albo, a skąd mogę wiedzieć, jakie słowa wypowiedział Pan do mnie? No to uważaj. Bo właśnie dzisiaj przyszedł czas na to, żeby ci to powiedzieć lub przypomnieć, że Ile tylko obietnic Bożych, ile tylko obietnic Bożych, one wszystkie są na tak w Jezusie Chrystusie, dla tego, który wierzy. Rozumiesz? Kiedy bierzesz do ręki twoją Biblię, dobra, jeszcze nie wziąłeś Biblii, siadasz sobie, idziesz, myślisz, ojej, ojej, nie wiem, co Bóg o mnie myśli, nie wiem, czego Bóg ode mnie oczekuje i nie wiem, um, czy Bóg w ogóle coś do mnie mówi. Otóż nie tylko Bóg do ciebie mówi, ale Bóg sprawia, że w Jezusie Chrystusie, tym Jezusie, którego do Elżbiety e, przynosi Maryja w swoim łonie, w nim wszystkie, wszystkie obietnice zawarte w Piśmie Świętym są na tak. To zdanie jest zapisane w, przez Pawła w drugim liście do Koryntian, w pierwszym rozdziale, dwudziestym wersecie. Jak mi nie wierzysz, możesz sobie to przeczytać. I to jest moment, w którym możesz zacząć czytać Biblię z zupełnie nową motywacją, ponieważ gdziekolwiek otworzysz Pismo Święte, gdziekolwiek otworzysz twoją Biblię, gdziekolwiek zobaczysz jakąś obietnicę Boga, ona nie jest tylko zapisem historycznym, który się wy... tego, co wydarzyło się tam kiedyś w którymś, w którymś mm, momencie historii. Ta historia dzieje się dzisiaj, to słowo dzieje się dzisiaj do ciebie. To słowo jest na tak dla ciebie, bo ile tylko obietnic Bożych, wszystkie one są dla ciebie na tak. I to już zupełnie daje inną perspektywę czytania Biblii, ponieważ masz śmiały dostęp do Boga przez Jezusa i masz Słowo Boże, które całe jest wielką obietnicą dla ciebie w Jezusie Chrystusie. Hmm? Więc czytaj w ten sposób. I teraz wracamy do pierwszego zdania. Szczęśliwa jesteś, która uwierzyła, że spełnią ci się słowa, które wypowiedziane przez Pana. Tutaj bije źródło głębokiego duchowego szczęścia, które jest niezależne od okoliczności, w których dzisiaj jesteś. Jeżeli jesteś dzisiaj w utrudzeniu, jesteś dzisiaj W jakimś takim, w ciemności, w trudnym punkcie, nie wiesz dokąd iść, nie wiesz co się stanie, boisz się o przyszłość, boisz się o dzisiaj, nie układa się. Bierzesz do ręki Biblię, czytasz i widzisz, że nawet jeżeli dzisiejsze okoliczności tego nie wskazują, to wszystkie te obietnice są dla ciebie. Te, które czytasz, które są zawarte w Biblii i one się wypełnią, bo wypełniły się już w Jezusie Chrystusie i ty prędzej czy później również tego doświadczysz. Nawet jeżeli, bo to już o tym rozmawialiśmy wcześniej w jednym z naszych spotkań, nawet jeżeli nie masz jakiegoś bardzo szczególnego słowa, które zostało nad tobą wypowiedziane jako obietnica, taka indywidualna bardzo, nawet jeżeli nie masz takiego słowa, to cała Biblia, całe Pismo jest jedną wielką obietnicą indywidualnie dla ciebie również. Hmm? Przyjmujesz to? Ja przyjmuję. Mi to kiedyś bardzo pomogło w zupełnie nowym czytaniu Biblii. I daje mi to pokój. Bo niejednokrotnie zdarzała się sytuacja, kiedy okoliczności mojego życia wskazywały na to, że wszystko się sypie, wszystko się wali, jest beznadzieja. Ale to Pismo Święte, to Biblia, to Słowo Boga staje się źródłem nadziei, staje się źródłem szczęścia, ponieważ szczęśliwy jest ten, kto wierzy, że wypełniają mu się słowa wypowiedziane przez Pana. Szczęśliwy jest ten, kto wierzy, że wypełniły się, wypełniają się i wypełnią się słowa wypowiedziane przez Pana. Więc wchłaniaj, wchłaniaj to słowo. Każdego dnia bierz do ręki twoją Biblię i wchłaniaj to słowo. Daj mu szansę pracować w tobie, aby dawało ci szczęście, aby wzmacniało twoją nadzieję, aby cię prowadziło, abyś był szczęśliwy, szczęśliwa tu na ziemi i w życiu wiecznym. Amen. Panie Jezu Chryste, to w Tobie, to dzięki Tobie, to w Tobie wszystkie obietnice zawarte w Piśmie Świętym są na tak. Każde słowo, każde słowo, każda obietnica są na tak. Jezu, ja Ci dziękuję za to. Dziękuję Ci za to, że każde to słowo jest obietnicą, która jest dla mnie, Przemka Krawczaka, prawdą. Jest dla mnie. I dziękuję Ci za to, że jest prawdą nie tylko dla mnie, ale dla każdego, kto wierzy.
Dzięki Ci, Panie, że te obietnice są tak głębokie i tak wielkie, że nie musimy ich sobie wykradać, bo starczy dla każdego. Starczy dla każdego. Jesteś Bogiem bogatym w miłosierdzie, bogatym w dary, bogatym w rozdawaniu, hojnym w rozdawaniu życia i szczęścia, pokoju każdemu. Jezu, ja Ci dziękuję. Błogosławię Cię, Jezu. Wywyższam Ciebie, wywyższam Cię w moim życiu. Wywyższam Cię w Twoim słowie, w Twoim dziele, w tym, że Ty wszystko zmieniłeś. Dziękuję Ci, Jezu. I proszę Cię, Panie Jezu, aby dzisiaj to słowo stało się punktem zwrotnym dla każdego, kto uwierzy. Dla każdego, kto uwierzy, aby stał się szczęśliwy, że wypełnią mu się słowa wypowiedziane przez Ciebie, wypowiedziane przez Ojca, które docierają do nas, do naszych serc w Duchu Świętym. Błogosław każdego, kto tego słucha, błogosław każdego, kto tu jest dzisiaj na tym naszym spotkaniu. Udziel łaski wiary. Amen. Dzisiaj zapraszam do Psalmu siedemdziesiątego siódmego. Niech on dzisiaj będzie Twoją modlitwą. Niech ten psalm, kiedy już się rozłączymy, będzie dzisiaj słowem też, które Cię prowadzi. Przeczytaj go tak, żeby go usłyszeć. Ja to powtarzam codziennie i będę powtarzał, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Boga. Więc przeczytaj go, ten, ten psalm przeczytaj tak, żeby go usłyszeć i czytając modlitewnie, zobacz, które, które słowo dotyka cię w sercu, który werset, które zdanie, może właśnie jedno indywidualne słowo. Zatrzymaj się na nim, wróć do niego, przepraszam, po przeczytaniu tego psalmu i niech on stanie się dla ciebie dzisiaj modlitwą dziękczynienia. Dziękuj Bogu w tym słowie, przez to słowo i uwielbij Go. Te dwie modlitwy, dziękczynienia i uwielbienia. Życzę Ci pięknego, dobrego dnia. Ci, którzy mają gorąco, niech ten dzień będzie znośny, a ci, którzy mają deszczowo i zimno, niech zaświeci nad wami słońce. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.